Na narty jeszcze za ciepło, ale dzisiaj temat jak najbardziej zimowy. Opowiem Wam historię jednego z większych sporów w świecie oponiarskim, którego bohaterami będą marki Semperit i Nokian. Zaczynamy. Uff, tak znacznie lepiej. W jednym z moich przeglądów opon zimowych mówiłem Wam, że firma Nokian oczywiście wymyśliła opony zimowe. I jest to prawda, ale dotyczy tylko i wyłącznie opon ciężarowych. Jeżeli chodzi o osobówki, to jest trochę inaczej. Przejdźmy do historii. Pierwsze opony zimowe wyprodukował Nokian w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym, ale tak jak powiedziałem, były to opony do aut dostawczych. Pierwsze opony do aut osobowych pojawiły się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym. Oczywiście Nokian wystawił taką oponę, ale nie był jedyny. Pojawiła się również firma Semperit z modelem Goliath. No i właśnie spór tyczy się, kto pierwszy zaczął sprzedawać, ponieważ obie opony pojawiły się na rynku dokładnie w tym samym okresie. I teraz pewnie w większości młodszym moim widzom pojawia się pytanie, co to jest w ogóle za marka Semperit. Marka Semperit, właściwie firma, powstała w połowie dziewiętnastego wieku, ale pod marką właśnie Semperit zaczęła sprzedawać opony w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Co oznacza nazwa Semperit? Z łaciny semper it oznacza zawsze sprawny. I proszę mi się tu nie uśmiechać. No, ale nie mówiłem jeszcze, skąd Semperit pochodzi, bo nazwa wydaje się być egzotyczna. Semperit pochodzi z Austrii. Jeżeli coś już Wam zaczyna świtać, to teraz na pewno już będziecie kojarzyć tą markę w stu procentach. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku pojawił się przebój rynkowy. Były to opony Semperit z białym paskiem, z białym napisem Semperit. Jeżeli kiedykolwiek widzieliście jakiś film z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, to na pewno widzieliście również opony Semperit. To już pewnie teraz wiecie, dlaczego właśnie Semperit głównie skupiał się na oponach zimowych. W późniejszych latach, w latach sześćdziesiątych przebojem były opony kolcowane M plus S. Było to potrzebne, ponieważ uwarunkowania klimatyczne Austrii są takie, że po prostu potrzebujemy dobrych opon. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Semperit został wykupiony przez Continentala i plotka głosi, że Continental wykupił Semperita, ponieważ chciał zdobyć technologię do budowy jak najlepszych, jak najbardziej zaawansowanych na tamten czas opon zimowych. Jest również kolejna, e, śmieszna anegdotka związana z logistyką, bo jak pewnie wiecie, opony Semperit to nie tylko opony osobowe, ale również opony do ciężarówek. I podobno Austriacy są tak mocno związani z tą marką, że na tereny fabryki były wpuszczane tylko i wyłącznie ciężarówki wyposażone właśnie w austriackie opony. W tej całej historii jest również polski wątek, bo mm, Semperit to nie tylko opony, ale różne wyroby gumowe.
I powstała spółka córka w Bełchatowie, która się nazywa Sempertrans, która produkowała pasy transmisyjne. W tym wszystkim też jest jakaś tam moja historia, bo ja opony Semperit znam dosyć dobrze, kiedy na początku dwudziestego pierwszego wieku ścigałem się w K J S-ach i tak naprawdę jeżeli chodzi o nawierzchnie śniegowe, na śnieg po prostu były tylko dwie najlepsze marki. Był to Nokian z modelem H K Plita bądź jakoś tak, no i właśnie Semperit. Semperit ma też inną historię, chyba dużo <laughs> bardziej ważniejszą niż moja w motorsporcie, bo od roku pięćdziesiątego siódmego do dwutysięcznego odbywał się rajd Semperit, który był eliminacją Mistrzostw Europy. I w ostatniej edycji startował Leszek Kuzaj Toyotą Corollą W R C, który zajął siódme miejsce w klasyfikacji generalnej. No, jeżeli już historię Semperita znacie bardzo dobrze, to warto przejść do produktów, czyli do opony Speed Grip trzy, która jest dosyć ciekawą pozycją, jeżeli chodzi o opony zimowe. Mam tu również przy sobie Nokiana Snowproof, rozmiar dwieście pięć na pięćdziesiąt pięć szesnaście, jedna i druga. Na koniec będziecie mieli tradycyjnie tabelę z danymi, czyli twardość mieszanki, cena, wysokość bieżnika, ale w tym momencie chciałbym opisać właśnie Speed Gripa. Wiecie, teraz jest trochę tak, że przez testy, które są złożone z różnych podpunktów, no bo opona przechodzi test na nawierzchni suchej, na śniegu, na nawierzchni mokrej. Dodatkowo zostały wprowadzone etykietki i to wszystko nie premiuje takich typowych specjalistów od danej dziedziny, bo producenci starają się, by opona w każdym zakresie, W, ka- w każdym teście działała jak najrówniej. I często jest tak, że jeżeli opona jest specjalistą w danej dziedzinie, to ciężko jest jej wygrać cały test. Czego dowodem jest jeden z ostatnich testów Autobilda, gdzie Speed Grip trójka zajął ósme miejsce. Ósme miejsce może się wydawać nie najlepszym wynikiem, ale absolutnie zdeklasował kon- konkurentów, jeżeli chodzi o zachowanie na śniegu. Dodatkowo powiem, że na śniegu zachował się lepiej niż Snowproof. Dlaczego tak się dzieje? Przede wszystkim ta opona jest zrobiona z bardzo, bardzo, bardzo miękkiej mieszanki. To jest około sześćdziesiąt w skali Shora. Do, dla porównania Snowproof ma około sześćdziesiąt cztery przy tej temperaturze, co jesteśmy teraz. Dodatkowo jest tu bardzo, bardzo, bardzo duża ilość zygzakowatych lameli. I to nie tylko w środkowej części, ale również na bokach. Takie lamele, jak już dobrze wiecie z moich filmów, one po prostu bardzo dobrze wgryzają się w śnieg. I przez to, że mamy je również po bokach, mamy lepszą trakcję właśnie na śniegu, również nie tylko na wprost, hamując, przyspieszając, ale przede wszystkim w zakrętach.
Więc jeżeli potrzebujecie dobrego specjalisty od warunków zimowych, to myślę, że Semperit Speed Grip trójka będzie jedną z lepszych propozycji. W tym momencie na tabeli widzicie dane Speed Gripa trójki oraz Nokiana Snowproofa. A ja w międzyczasie opowiem Wam, co teraz będzie się działo na Motolabie. Razem z moim partnerem, czyli sklepem internetowym intercars kropka p l, wybieramy się w podróż. Przypomnijmy właśnie historię marki Semperita, a celem tej podróży będzie... Z tego odcinka się jeszcze nie dowiecie, ale w tym tygodniu będę planował zrobić live'a, gdzie właśnie będę już podróżował, więc zapraszam Was. A ja już powoli będę się z Wami żegnał. Mam nadzieję, że historia Semperita zainteresowała Was. Zapraszam Was do obejrzenia moich innych przeglądów oraz testów drogowych opon. I jeszcze jedna rzecz. Niedługo na kanale będzie więcej jeżdżenia, z czego się bardzo cieszę. I pytanie do Was, czy chcielibyście zobaczyć Semperita na typowo śniegowym K J S-ie, bo mam nadzieję, że takie będą w tym roku, założonego do auta cztery na cztery prawie czterysta koni? Dajcie znać w komentarzu i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!